Cześć, witam Was, z tej strony Mike. Po blisko, no prawie chyba pięćdziesięciu dniach nieobecności na mm, serwisie YouTube, więc długo. Oczywiście to wszystko nie było planowane, bo jakby nic złego w życiu się nie wydarzyło, to by tak nie było, to byśmy nagrywali mm, ciągiem, a przynajmniej głównie ja, bo ja tym się zajmuję. E, więc tak, e, w kwestii wyjaśnienia pewnie większość z Was, którzy mm, oglądają ten kanał, wiedzą, e, dlaczego tak się stało. Poza tym no, mówi o tym ostatni film, e, ale też pojawiały się oczywiście, jak to wśród ludzi, pytania, czemu nie nagrywacie, co się stało, czy coś nie tak, czy i tak dalej, i tak dalej. No więc tutaj pozwolę sobie nawiązać do tego, a ogólnie ten film będzie takim podsumowaniem tego, co od tego momentu chcemy zrobić. Był to też czas, szczególnie dla mnie, po tej przerwie na mm, przemyślenia, na poukładanie pewnych rzeczy. No i po kolei Wam powiem, jak to będzie dalej funkcjonowało, szczególnie dla tych, którzy, którzy śledzą kanał Podziemne Typy, mm, stronę i nasze serwisy, i nasze różne rozwiązania. A mimo tego całkowitej jakby w zasadzie absencji z mojej strony, bo głównie pomagali mi yy, yy, współpracownicy tutaj w utrzymaniu tych socjalów, ja w zasadzie zajmowałem się tylko typowaniem na grupach i pilnowaniem tego, e, no to i tak zainteresowanie było, nawet mamy sporo więcej subów niż było wcześniej, więc to znaczy, że cały czas niektórzy z Was, może nie wszyscy, ale pamiętają o tym kanale i cieszy mnie to. Eee, kwestia pierwsza właśnie, co się stało, że dlaczego mnie nie było, jak to przebiegało mm, i co się mm, zmieniło. Mm, oczywiście chodzi tutaj o moją kontuzję. W skrócie wyjaśniałem to w poprzednim filmie, to teraz powiem tak może skrótowo, chociaż ja tak do końca nie umiem mówić skrótowo, ale postaram się. Eee, zerwałem mięsień czterogłowy uda, jest to dość poważna kontuzja, poza tym, ponieważ cały mięsień zerwany, to jakby całkowicie wykluczenie nogi. W moim przypadku była to noga lewa. Myślałem, że to coś błahego, pojechałem na, prywatnie, mówię, zapłacę szybko pewnie jakieś naderwanie i, i wrócę do życia. Okazało się nie, po szeregu badań, rentgen, U S G, że jest to zerwane, no i wówczas mówię, oho, coś jest poważniejszego, więc poszedłem do szpitala już, już publicznego, W zasadzie na ulicy Barskiej w Warszawie, jeden z chyba z lepszych chirurgicznych szpitali. Ku mojemu zaskoczeniu potoczyło się to bardzo szybko, diagnoza, że mięsień jest zerwany, czyli w zasadzie no nic nie możesz tą nogą ruszyć, tylko włóczysz ją za sobą, a w zasadzie no nie wiem, za trzydzieści czterdzieści kilogramów e, mięsa, tak można <laughs> powiedzieć, bierzesz za sobą i, i tak to wyglądało. Jedynym rozwiązaniem była operacja. Przy tego typu kontuzjach było to bardzo szybko, ku mojemu zaskoczeniu. Ja już za tydzień miałem operację, ale później dowiedziałem się, że chodzi właśnie o stopień skomplikowania kontuzji, no ponieważ w tej kontuzji no, nie umożliwia ci to chodzenie. Niektórzy po prostu z moich znajomych mieli zerwane więzadła, a czekali na przykład na operację do roku. No chyba że załatwili sobie w innych okolicznościach, wiecie jak to u nas się załatwia. Ja nic takiego nie musiałem nosić, no mój kaliber tej kontuzji był poważniejszy, więc po tygodniu miałem operację, zakomunikowałem, że e, właśnie mnie nie będzie, operacja się udało, wszystko fajnie mm, zostało zszyte. Mimo że były komplikacje ze znieczuleniem, znieczulenie jest w kręgosłup, mi poszło bardzo wysoko, w zasadzie do brody, myślałem, że, że mam chyba zawał serca. E, jakoś ten anestezjolog nie zrobił dobrze tego znieczulenia, więc były momenty stresowe. No i później cóż, sześć tygodni noga na wyproście, w zasadzie unieruchomienie, mm, orteza. Niedawno, kilka dni temu zostało mi to zdjęte, więc mogę się poruszać. Dlaczego nie nagrywałem? Ponieważ no, nie miałem dostępu do mojego jakby tego mini studia gabinetu. Nie mogłem wchodzić po schodach. No w sumie może i bym się wturlał, ale jakbym spadł i zrobił sobie jeszcze coś gorszego, to chyba bym nie przeżył. No i w zasadzie był to taki czas, słaby czas, czas przemyśleń, ponieważ też no, taka kontuzja mm, powoduje to, jak powiedział sam lekarz, że ta noga do stu procent, na sto procent sprawności już nie wróci. Przy dobrej rehabilitacji, która mnie czeka i czeka mnie pilnie ta rehabilitacja, gdzie to będzie trzy tygodnie w zasadzie też gdzieś na wyjeździe, to może wrócić do maksymalnie dziewięćdziesięciu, to są słowa lekarza, nie moje, więc nie będzie już tak fajnie jak dotychczas, więc taka krótka lekcja, no ja bym wam z chęcią też pokazał, jakie mam po prostu tutaj rozcięcie, jakie szwy, ale no pewnie nie chcecie takich rzeczy oglądać. Jest to do operacji w zasadzie na całym kolanie, aż do mięśnia uda, e, to trzeba zszyć. No i taka kontuzja e, daje w zasadzie ślady na, na całe życie, bo jaką tą sprawność osiągnę, to się okaże, no na ten moment po zdjęciu tej ortezy to też tą nogę ciągnę za sobą, ale mogę już jakoś mięśniem ruszyć, ten mięsień trzeba całkowicie rozruszać. No i jeżeli miałem właśnie fajny plan, żeby zrobić jakąś redukcję, jakąś formę na lato, no to teraz planem było to, żeby się jeszcze bardziej nie pogłębić w marazmie i w zasadzie odbudować to, co zostało stracone, więc uważajcie, bo ja to sobie zrobiłem na, no, chodzę też na boks, na piłkę i waga też, też za duża, no taką piłkę w zasadzie półemerycką, bo tam są trzydziesto-czterdziestolatkowie, którzy też mają gabaryty odpowiednie. E, urwała mi się Ta noga, nie było rozgrzewki, bo się spóźniłem, szereg takich rzeczy, no ktoś na mnie wpadł najpierw, ten mięsień się poruszył, a później zamiast zejść, to grałem dalej. No i przy, po prostu już jak grałem na polu, przy jakimś zwodzie, to się urwało, no ból duży i bardzo dużo komplikacji. Ja mam nadzieję, że to się wszystko poskłada. I to tyle w zasadzie o mojej kontuzji. No więc teraz, jeżeli nagrywam ten film jako, że wracamy, no to może być jeszcze tak, że będzie jakieś okienko dłuższe, że mnie nie będzie. Właśnie czeka mnie taki wyjazd na rehabilitację, takie no, a la sanatorium i tam trzy tygodnie mocnej pracy, rehabilitacji, która no też pewnie będzie bolało. Nie są to rzeczy przyjemne, ale no jest to konieczne, żeby doprowadzić się do jak najlepszej użyteczności, więc przestroga moja, e, po prostu mm, uważajcie i dbajcie o siebie, jeżeli jesteście też w pewnym wieku, ponad trzydzieści, to też to życie staje się inne. E, nie wiem, no nawet zwykłe spożywanie alkoholu też inaczej organizm reaguje, czy zwykłe ćwiczenia, czy zwykłe aktywności, które wcześniej przychodziły z łatwością, teraz mogą zrodzić pewne komplikacje, których możemy żałować. Mądry Polak po szkodzie, jak to zawsze bywa, więc pomądrzyłem się, ale no miejcie z tyłu głowy, chociaż tak ludzie pewnie bardziej uczą się na własnych błędach niż na słuchanie czyichś. To nieraz mówił też trener, jak gdziekolwiek, że rozgrzewka jaka jest ważna, ja to zrobiłem bez rozgrzewki. No i cóż, cóż z tego stało się, się nie odstanie. Dobra, to tyle w kwestii właśnie wytłumaczenia, e, czemu ten kanał nie żył przez taki czas. To był też super czas, żeby pewne rzeczy sobie poukładać, żeby pewne rzeczy pozmieniać. Odpoczynek, nadrobiłem zaległości powiedzmy na, na, na konsoli, w Netflixie i tak dalej, i tak dalej. Też miałem z jednej strony dość wszystkiego, bo no w takich sytuacjach, kiedy ci się urywa noga i nie wiesz, jak to się dalej potoczy, no niektórzy może mieli depresję, no i nie aż tak grubo, u mnie nie, ale no wiecie, o co mi chodzi, masz ochotę po prostu się odciąć i tak też zrobiłem. Jest to trochę oczyszczające, więc spoko, więc można wrócić z dobrą formą na, na przemyślenia. Więc chciałem po kolei wam powiedzieć o rzeczy, które będą się działy, co będziemy robić i jakie w ogóle są plany na przyszłość, co modyfikować. Często pojawiają się właśnie te pytania u nas na grupach wewnętrznych, czy po prostu w mailach, czy yy, wpadają na przykład do Alana, kiedy, co i jak, co się dzieje tutaj, kiedy co będzie, więc teraz wam wyjaśnię. W opisie treści macie oczywiście wszystko, więc możecie te kwestie, które was nie interesują, pomijać, tak jak na przykład to moje biadolenie o tej kontuzji. A w kwestiach, które was interesują, no to zapraszam bardzo.
Więc zacznijmy może od serwisu, który widzicie, podziemne typy kropka com. Jest to jakby taka wizytówka tego mojego kanału Podziemne Typy. Ale serwis ma błędy i ja wiem, ja wiem, dość długi, długi czas już mówię, obiecuję, że to zostanie poprawione, ale kwestie tego typu, że no, ja wiecie, co, co już się ze mną spotkało, mamy też programistę w tym momencie może w zasadzie dwóch, ale głównie tutaj Kamil odpowiada za tą stronę, też ma mało czasu i jest ona w zasadzie z doskoku tutaj sprawdzana, teraz będzie jeszcze Kamil miał obronę na studiach, ale za moment tego czasu będzie więcej, no i jeszcze inne projekty, które robimy, więc jest tak, że prawdopodobnie będziemy musieli tą całą stronę, żeby ratować, przenieść na inny hosting, czy to się uda, czy nie, zobaczymy. Tutaj było parę prób reanimacji tego, ale obecnym nie będę mówił, kto jest tutaj hostingiem, naszym wyborem. Robi problemy, ciężko w ogóle tam z komunikacją, no tak to jest, jak się wykupuje często gdzieś w molochach, więc teraz próbuję to postawić na nogi, przenosząc to na hosting dedykowany z naszymi usprawnieniami, bo ta oferta, która jest na stronie, ona się pobiera, to musi się synchronizować. Ja w zasadzie no, w tą stronę utrzymuję trupa jak na ten moment, bo to są moje też koszty miesięczne i też koszty wcześniejsze, więc na pewno nie poddam się, żeby jej nie chodzi, ona nie chodziła całkowicie, bo co chwilę ktoś z Was się jakby tam rejestruje, bawi się, a potem napotyka taką sytuację, że oferta jest niepełna, albo jest ten taki zwany lag na stronie, albo jakiś bug, więc baza danych, hosting jest do zrobienia. Kiedy to będzie, nie będę już w tym momencie mówił terminów, ale no nie poddam się z tą stroną, będziemy chcieli coś zrobić, chyba że nic się nie da zrobić, no to wówczas ym, trudno. Szkoda, bo wcześniej chodziło wszystko dość dobrze, nie było takich problemów, nagle coś ktoś zmienił i później twierdzi, że już nie można zrobić tak, jak mieliśmy to wcześniej. E, a moduł tej strony jest dość skomplikowanie napisany, więc nie jest takie proste, ja mówię to z perspektywy laika, dlatego ufam mojemu współpracownikowi, że on jeszcze w jakiś sposób spróbuje to postawić, bo jest to zawsze fajne narzędzie, gdzie można śledzić, możecie nawet za darmo tutaj śledzić sobie typerów, którzy mają coś ciekawego do przedstawienia, zobaczyć ich historię, długoterminowy yield i tak dalej, i tak dalej, więc mam nadzieję, że jeszcze ta strona będzie, wróci do, do formy, do takiego szczytu, kiedy naprawdę tutaj kilku fajnych typerów dołączyło, szczególnie na, na grupę płatną, tutaj z, top, z tą topką, szczególnie wizją, gdzie w tenisie stołowym ma bardzo duże zainteresowanie. Ale jest też na to pośredni plan, o tym później. E, następna kwestia, którą chciałbym omówić, Patronite, oczywiście w kwestii jakby mojej nieaktywności, e, też jakby tutaj spadła popularyzacja tego. Co się zmieniło na Patronite, że po prostu jedną grupę przekształciliśmy w linie specjalne, w linie specjalne, czyli Szukamy tam, porównując do innych buków, kontra polskie buki, zdarzeń typu auty, faule w tenisie, na przykład jakieś serwisy zepsute, czy nie wiem, czy w piłce jeszcze spalone, czy jakieś punkty zawodnika, asysty, zbiórki i tak dalej, i tak dalej. Porównując bukmacherów zagranicznych, znaczy ofertę niektórych, e, lub po prostu poprzez różne porównywarki z bukmacherami polskimi. Jeżeli jest naprawdę fajny zakład opłacalny, to my tam mamy zamiar wrzucać na te grupy. To e, jest jedyna zmiana, która do tej pory. Grupa z kuponami A K O, gdzie wrzucamy prawdziwe kupony, nie jakieś kupony, które nigdy nie zostały zagrane, tylko prawdziwe, która robi naprawdę bardzo fajne wyniki. Grupa jakby moja wipłowska tutaj od stówy, cały czas to wszystko funkcjonowało, tylko tam głównie większość teraz było jakby mojego wyszukiwania niż samych starań, ze względu po prostu tej kontuzji i, i samopoczucia, ale to wszystko funkcjonowało dalej. Mamy ponad sto osób na, na tej grupie. E, Patronite nie był jakby mocno, nie wiem, promowany. Jeżeli ktoś chce, ma ochotę nas wesprzeć, w zamian za to dostaje tego typu typy, no to może to zrobić. Druga kwestia jest taka, że będziemy to przerabiać dość mocno na właśnie stronę, e, o której zaraz powiem, S B C po spółkę i tam za te grupy po prostu typerskie będziemy odpowiadać ja, Kamil i Olek, czyli jeżeli oglądaliście nas, to mm, poznaliście mniej więcej to, co mamy do powiedzenia, ktoś nas poznał osobiście, no to, e, to też, bo w tym momencie no, niektóre grupy nadzoruję ja, niektóre ktoś mi po prostu pomaga z boku. E, no, mm, tak to wygląda, plan na to mamy świetny, będziemy oczywiście przedstawiać to e, na różnych filmach, bo teraz jakbym o wszystkim po prostu opowiadał, to by zrobiło się za dużo, ale Patronite jest z nami tutaj dość długo, dość tutaj fajną markę mm, robi e, i nie to, że będziemy go likwidować, tylko po prostu te grupy, które chcemy zrobić, które chcemy ulepszyć i pewne rozwiązania dać z nami, będą dostępne do kupienia na stronie sport b c kropka com. Właśnie tutaj kwestia odnośnie strony sport b c kropka com. Jest ona w przeróbce. Myślę, że jeszcze kilka dni lub do tygodnia max ona będzie o wiele bardziej czytelna. Tutaj jest trochę duży chaos, nadźgane. Często są pytania, dlaczego jest tutaj masa tekstu. Nie ma tutaj takiej spójności, więc zadbaliśmy tutaj o, o wiele lepsze ułożenie tej strony. Sporo usprawnień wejdzie, właśnie wejdą tutaj grupy, które będziemy prowadzić wspólnie, grupy też właśnie z tymi kuponami. Skanery, nowości, narzędzia, które ułatwiają powiedzmy analizę, czy statystyczne, różne mamy rzeczy na myśli. No i ten projekt po prostu lansujemy cały czas. Pytaliście też, czy jakieś tam spotkanie robimy dalej, czy to ze szkoleniami. Będziemy szli bardziej w takie spotkania stacjonarne, bo mamy już grupę szkoleniową chyba około siedemdziesięciu osób na ten moment. I takie spotkania co kwartał aktualizacyjne, co można, co nie można zrobić, na jakim buku będą. Oczywiście jest też cały czas opcja dla graczy zagranicznych, mogą nawet zlecać grę do naszego, powiedzmy, znajomego, gdzie, który mieszka i legalnie sobie gra na Wyspach Brytyjskich. To jest wszystko dla osób ze szkolenia. Będziemy się tym coraz mocniej chwalić osobami, które były na szkoleniu i zrobiły po tym, e, korzystając ze skanerów, zysk. Będziemy się chwalić właśnie też osobami, którzy ze zdalnej gry, mieszkając nie wiem, za granicą, też zrobiły zysk dzięki po prostu naszymi narzędziami, bo uważam, że tego było zdecydowanie za mało. Nie robiliśmy jakichś wielkich relacji, ale później na końcu zrozumiecie dlaczego, bo pewne rzeczy czasem irytują i myślę, że chwalić tutaj się trzeba. Jeżeli chodzi o chwalenie, to też był następny podpunkt, do tego przejdę. Ale tutaj, jeżeli jeszcze miałbym coś powiedzieć, narzędzia będą spotkania, będzie możliwość tutaj współpracy indywidualnej. Pytacie często o skaner do Fortuny, bo miał być ulepszony. On na ten moment jest problem z parsowaniem jakby tych wszystkich danych, żeby się, się nie myliły, więc jest ten skaner, który jest do tej pory, on jest bardzo dobry, bo w większości robimy tutaj na nim fajny zysk, to też będzie w następnym punkcie o tym. A w zamian za to pewnie będzie też taka mocna grupa, gdzie będziemy grali tylko w promocjach opłacalne zakłady i będzie to wszystko pokazane, ale o tych grupach też będzie jeszcze oddzielny materiał, jeszcze później, jak zmienimy tą stronę, a to już jest naprawdę bardzo blisko. Czwarta rzecz, tak jak mówiłem, że rzadko kiedy się czymś jakby tak mocno chwalimy, więc będziemy się chwalić i użytkownikami, którzy z nami współpracują, osiągają jakieś wyniki. Oczywiście nie każdy osiąga jakieś wyniki, bo nie każdy też potraktuje to poważnie, nie każdy potem okazuje się, że ma na to czas, albo ktoś tam chciał sprawdzić, czy coś, ale zależy nam głównie na tych, którzy działają mocno do przodu, tym bardziej, że teraz było mnie mało, Kamila też nie było aż tak dużo, będzie tego znacznie więcej, a są użytkownicy, którzy mogliby się spokojnie pochwalić tutaj fajnymi wynikami. My się też niedługo pochwalimy filmem, e, filmem, gdzie pokażemy, jak wygraliśmy, myślę sto pięćdziesiąt albo do dwóch tysięcy, jeszcze dokładnie nie wiem, nie policzyliśmy, na polskim buku, grając tylko mm, zakłady opłacalne w promocji opłacalnej, bez żadnych systemów, bez żadnych udziwnień, bez żadnej ściemy, jakichś kuponach czy, czy czegokolwiek, po prostu mamy realne kupony. E, będziecie mogli sobie sprawdzić, opowiemy jak tutaj nagram sobie ten film z Olkiem, bo on jest głównie sukcesorem jakby tego, czyli chłopak, jak jeżeli jest czas, to tworzy po prostu kupony, poświęca na to mm, dobry czas, robi to dobrze. E, I my takie zakłady opłacalne graliśmy, jesteśmy w stanie to wszystko udokumentować i zrobimy to. To będzie też super reklama do tego, że, że da się, bo niektórzy mówią nawet tutaj na YouTubie, że nie da się na tych polskich bukach zarobić, że, że w ogóle się nie da na polskich, tylko zagranicznych. No da się, ja też pewne rzeczy sobie przemianowałem w głowie. E, I na polskich bukach pokażemy Wam e, mocny film z tym, e, jak bardzo, bardzo prosty, w najprostszy sposób, bez żadnych właśnie kombinacji, e, w promocji bezpodatkowej, która jest dostępna, jak wiecie, na przykład na Fortunie, na Totalbecie, można zrobić grube pieniądze, potwierdzimy i oczekujcie po prostu na materiał. Kolejna kwestia, co będzie na kanale. Dalej będą pojawiały się poradniki firmy z typowania, być może te linie specjalne będą wpadały jakieś perełki, zobaczymy, czy będzie czas, żeby robić codziennie e, tego typu typowania. Już będę chciał rezygnować z tego, żeby robić wielkie, obszerne Excel raz na tydzień i to zostawiać. Lepiej robić krótszy film, ale da, dać coś konkretniejszego. Niektórzy też pytali, co z typowaniem z Holandii. Po prostu można powiedzieć, że niektóre typy wpadały na grupę zamknięte, ale było tego niedużo, bo w zasadzie już to zostawiłem. Nie miałem na to ochoty przez właśnie głównie tą kontuzję, ale trzeba przyznać sobie szczerze, jasno, typy z Ligi Holenderskiej w roku dwa tysiące dwudziestego drugiego były bardzo słabe. Jako że rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był wybitny, niezależnie jakie kursy tam byście łapali, tam było dość fajnie to wychodziło, no to w tym roku mi kompletnie to nie wyszło po przerwie zimowej, jakby te drużyny grały inaczej, a ja jeszcze tego nie dokończyłem, bo sam się skontuzjowałem, więc do Ligi Holenderskiej wrócimy sobie w sierpniu, bo te ligi ruszą i no tego na pewno nie odpuszczę, bo jak coś oglądam, to dlaczego by nie, więc będzie o tym również w podsumowaniu pewnie rocznym, że też ta Holandia w tym roku wyszła słabiej, tak jak robię co roku, możecie sobie spojrzeć z tych typów z YouTube'a, czy jakby Mundial, czy Euro. Jak ktoś chce, to niech sobie po prostu spojrzy. Dobrze, kolejna rzecz, którą mamy zamiar zrobić, oprócz tego, że jeszcze mamy tą S B C, spółkę z narzędziami i automatyką gry, podziemne typy YouTube, strona, to mamy jeszcze w zanadrzu projekt inny, nie będę zdradzał, żeby ktoś czasem nie chciał pewnych rzeczy to sobie zaczerpnąć, ale raczej jest to ambitny projekt międzynarodowy o, o dużej po prostu sile. Jeżeli będzie, będę miał większe konkrety i będzie na to czas, to powiem o tym więcej, ale poszukujemy mm, cały czas jakby współpracowników i w tym momencie to zależy nam na, powiedzmy, stanowisku, tak jak napisałem tutaj w ogłoszeniu na O L X, macie podlinkowane, jeżeli byście byli zainteresowani, jeżeli ktoś z Was fajnie typuje, e, albo nawet nie tylko, że fajnie typuje, bo może w tym typowaniu akurat nie być aż tak mocno dobry, ale ma bardzo dużą wiedzę i śledzi na bieżąco rozgrywki. Dajmy na to, no nikt z nas na przykład tutaj z naszej ekipy nie zna się jakoś bardzo na, na żużlu, tak? Czy na golfie, czy na krykiecie, czy na hokeju jakoś dogłębnie.
To my możemy przeprowadzić taką rekrutację do projektu, który zapoczątkujemy być może na podziemnych, a może on się nam rozwinie bardziej. Jest, dlatego dałem ogłoszenie na O L X, więc jest to w jakiś sposób na pewno odpłatne. To wszystko jak i dlaczego to w, z każdym indywidualnie, bo jeden oczywiście do tego się nada, drugi się nie nada, a to też jest jakby pewien czas rozmów i rekrutacji. Jeżeli ktoś z Was jest dobry, ma po prostu przede wszystkim wiedzę fajną z danego sportu i go śledzi, a nawet nie typuje za dużo albo rekreacyjnie, bo tutaj można pewne rzeczy podpowiedzieć, pokazać, to dajcie nam znać, być może stworzymy tutaj jakąś przestrzeń do współpracy, do współpracy długofalowej, no i dowiecie się, o co nam chodzi, jak tam, co chcemy zrobić. E, oczywiście takie rzeczy, masę tutaj rzeczy dalej na kanale YouTube'owym, praktycznie siedemdziesiąt procent jest darmowych, też zostanie. I ja no, mogę wam tylko oczywiście, jak jesteście, jeżeli jesteście zainteresowani, to napiszcie do mnie na Telegram siedem wiadomości, a niedawno, wczoraj chyba to ogłoszenie zostało, więc całkiem sporo zainteresowania. Jak ktoś jest z was dobry, to możemy porozmawiać. Tak samo ostatnio, jak dawałem ogłoszenie odnośnie partnerstwa, to też parę fajnych kontaktów udało nam się pozyskać, więc e, zapraszam e, zainteresowanych. Ostatnia rzecz, taki w zasadzie smaczek, trochę taka, taki cringe, z którego tam chce się trochę pośmiać. E, przez ten czas, że nas nie było, też pewne osoby nam donosiły, jak to brzmi, no ale no niestety e, tak to można nazwać, no ale też jesteśmy wdzięczni. Niektórzy nieuczciwi, a tego jest pełno w internecie, na przykład nasz skaner darmowy, który udostępniliśmy cały czas D S S-a, który jest, sprzedają za pieniądze w grupach instagramowych. Będzie o tym film, o takich skanerach, o e-kuponach, którzy często robią na Instagramie, ale też niektórzy na YouTubie tak robią, mydlą oczy, wciskają właśnie kit. I dla równowagi chciałem wam pokazać też, że no przez ten czas, jak nas nie było, mimo że mówię, że te suby nam skoczyły w górę, że kanał wcale nie umarł, co chwilę ktoś w zasadzie też do nas pisze, czy na Telegram, czy na maila, no to to jest fajnie, że trochę komentarzy się pojawiło takich negatywnych tutaj pod ostatnim filmem. Znaczy dla mnie no jest to trochę śmieszne, bo tu w żadnym komentarzu nie ma jakiejkolwiek um, argumentacji mocnej, e, żadnej argumentacji, tylko po prostu to jest zwykły hejt. I ja wiem, że nie, najprościej by było po prostu to usunąć, zapomnieć, bo tego jest bardzo mało u nas. E, a zazwyczaj prawdopodobnie jest to jak celowo robione, no bo stawiamy dużo kroków, gdzie powiedzmy konkurencja może być w tyle, o czym oczywiście też pokażemy w następnych filmach. Ale to tutaj powiedzmy mamy niby osobę, która była na szkolenie, że jest gówno warte, że nie rozumie typów po angielsku, nastawienie na zarabianie, niepomaganie, zero pomocy, jak płaci, to i nie mało, ja przynajmniej odradzam tego typu komentarze. No to ja mam tylko taki apel, jeżeli ktoś chce, chce właśnie w stylu typu, nie wiem, hejtować, nawet merytorycznie nas zabić, no to zróbmy sobie, nie wiem, streama z taką osobą, porozmawiamy, zobaczymy, czy to, co, nie wiem, my zalecaliśmy, czy ta osoba zrobiła, czy nie zrobiła, czy nie. To jest tylko w zasadzie jednorazowy apel, bo ja wiem, że nie ma sensu koniem się kopać i odpowiadać na tego typu mm, komentarze długo, ale nie było mnie jakiś czas, więc tak w zasadzie jak sobie tak patrzę na to wszystko trochę takim wewnętrznym uśmiechem, albo ktoś faktycznie był u nas na grupach i fakt był na grupach, że nie poleca, że to dramat, że skuteczność na poziomie dwadzieścia pięć. To powiem wam więcej, bo mamy tą grupę A K O, gdzie mamy tam na przykład kupony i tam są kursy i dziesięć, piętnaście, dwadzieścia. To nawet jak tam skuteczność będzie na poziomie dziesięć procent, to i tak jest mega zajebiście, ale ludzie tego nie rozumią. Dlatego przeciwwagą dlatego mm, będzie to, iż coraz więcej będzie takich właśnie materiałów, gdzie pokażemy kogoś, kto właśnie z nami zrobił coś, albo i pokażemy też, że, że my gramy tu i tam. I na polskich bukach też się da zrobić. Więc summa summarum, nie wiem, chcesz nas krytykować, zapraszam, porozmawiamy, odpalimy sobie jakiegoś live'a, powiesz nam, że nic ci nie pomogliśmy, że zachowaliśmy się źle czy coś i tak dalej, i tak dalej, że to jest nic nie warte, że wszystko, no wiadomo, no nic nie warte są to komentarze, które nie wnoszą żadnych argumentów, ale dawno, dawno tego jakby już nie widziałem, nie skupiałem się nad tym, więc y, propozycja dla tych wszystkich i tych, którzy jeszcze podkradają od nas narzędzia i to sprzedają, no bo to jest słabe. Możecie zawsze zarejestrować się zawsze jako partner i czerpać korzyści, więc my też mamy pewne jakby zabezpieczenia. E, więc to tyle z mojej strony. Film długi, ale długo mnie nie było. Kto przetrwał, gratuluję. Kto nie przetrwał e, tego długiego monologu, no to e, nie dziwię się. Mm, dzięki tym, co są, e, dzięki też osobom, które są e, zadowolone, jest ich, też ich sporo mm, i będziemy właśnie starać się robić różne materiały, by to pokazać. Mam nadzieję, że kanał wróci do takiej regularności, że na przykład co, może nie codziennie, ale co drugi dzień coś będzie się pojawiało, bo mi się chce, bo mamy dużo fajnych rzeczy do zaproponowania i dużo bardziej chcemy też wejść w to relacyjnie. Streamy oczywiście też wrócą, na to też jest mega fajny pomysł i zbieram tutaj jakby swoją ekipę do tego, żeby nie był ten kanał tylko i moją gadającą głową, bo w kupie raźniej przemyślenia wielu osób i nakierowanie na przykład osoby, która interesuje się na, na to krykietem, który u nas jest niepopularny, ale na całym świecie jest mega popularną dyscypliną, szczególnie w Azji, w Indiach, no tam to jest mega ważne. Może będzie to abstrakcyjne tutaj na, na tym polskim rynku, ale jeżeli ktoś chce poważnie tutaj sobie pograć u buka i zrobić jakieś efekty, czy cokolwiek osiągnąć, no to myślę, że taka burza mózgów, burza takich osób, gdzie mogą coś powiedzieć z danej dziedziny, jest fajna. Albo dla nowej, nawet suchej gadki analitycznej, albo można to przekształcić gdzieś i wykorzystać na rynku typerskim. I tą nadzieją i tym miłym akcentem, że tak właśnie będzie i że tak właśnie w ten sposób uda się wrócić. Żegnam Was i zapraszam po prostu na następne filmy. Mam nadzieję, że nic mi się aż tak nie wywali, że dotrzymam słowa z wszystkim, co tu powiedziałem. No i w pewnym momencie, jak będę musiał jechać gdzieś na miłą rehabilitację, znaczy raczej może nie będzie miła, bo to boli, to <laughs> powiadomię Was, ale i tak jesteśmy w takim momencie, gdzie wchodzimy w sezon ogórkowy, więc z jednej strony nic się tutaj nie stanie, a z drugiej strony w sierpniu, bo też planujemy tutaj pod koniec sierpnia, może we wrześniu zrobić spotkanie z tymi zainteresowanymi i z nowymi, którzy by chcieli, to e, ruszymy na grubo, bo rusza nowy sezon, wakacje też trzeba odpocząć, ja teraz miałem wakacje, będę jeszcze miał, więc mamy przedłużone. Dobra, jak zwykle gadam za długo. Dzięki was, po, dzięki Wam, pozdrawiam i do usłyszenia. Bye.